Więc robię kontynuację live'u. Jest druga część, pierwsza część będzie można znaleźć wcześniej. Spacer po Chudowie. Zapraszam też do, po zakończeniu tego live'u, do zobaczenia pierwszej części e, spacerów po Chudowie. Tam jest od początku pokazane, jak spaceruję po, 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 zam, po zamku, e, po teren zamku, to drzewo i tak dalej, takie, w które można wejść. Wtedy przez przypadek mi się wyłączyło i dlatego, musiało, dlatego się przerwało. Witam, witam Cię. I zachęcam do zobaczenia pierwszej części live'u. Omyłkowo niestety przypadkowo musiałem się wyłączyć. Nie zauważyłem.
Witam, witam. I tak to wygląda w całości w Chudowie. Dokończając poprzedni live. Zakończam powoli ten już. Dziękuję za oglądalność. Sołtys, lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Są z panem sołtysem, w sołtysie następnego dnia godzina. Wiecie, tu mamy sołtysa. Dobra. Nie, nie pozdrawiam ciapatych. Pozdrawiam wszystkich zdrowo myślących. Także już na koniec życzę wszystkim spokojnej niedzieli. Dziękuję za uczestnictwo w live'ie. W czwartek ma się odbyć y, marsz y, obywatelski w Dąbrowie. Górniczej bodajże to też będę robił jakby coś. Tu jest Dworcowa, ale to chyba nie będę już pokazywał. Zaraz zobaczę. Miłej, miłej. Dobrze. Dziękuję za uczestnictwo w live'ie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. I zachęcam na kolejne spacery po różnych okolicach i także w czwartek na marsz obywatelski, godzinie, z tego co pamiętam, piętnasta. Teraz jeszcze pójdę, pójdziemy w stronę kościoła w Chudowie. To jest druga część live'u, niestety, no niestety pierwsza mi się urywkowo, przypadkowo wyłączyła.
Nie ma za co, nie ma za co. W pierwszym live'ie fajnie wszystko pokazałem, jak, jaka ładna, jaka ładna przyroda jest tutaj w Chudowie, yy, zamek i tym podobne. No to taka druga część będzie. Niedługa, bo niedługa, bo jest dopiero siedem minut. Zobaczymy środek kościoła w Chudowie. Taki kościół jest w Chudowie. Kawałek trzeba iść, yy, kawałek drogi trzeba iść od yy, zamku. Praktycznie to jest tylko przystanek różnicy, ale jednak spacerkiem te piętnaście minut dwadzieścia trzeba liczyć. Od zamku Chudowa do kościoła. Także jest co iść. Jak ktoś lubi chodzić, to, to na pewno mu się spodoba.
Zawierza też swoje życie rodzicom. Postawy w tej modlitwie oczywiście jest też prośba o przyjście Królestwa Bożego. To przyjście Królestwa Bożego ma też dokonać się przez nasze życie, przez nasze czyny, nasze słowa. No ma być bardziej owocne. O to prośmy też w modlitwie. Też prosimy o przebaczenie.